Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego, drogi kręte niech się staną prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. Siostry i bracia, tymi słowami Jan Chrzciciel, prorok Adwentu, zaprasza nas do tego, by prostować ścieżki dla Boga, by drogi kręte stały się prostymi. Droga to w Biblii sposób życia człowieka, jego postępowania. I Biblia mówi, że mogą być drogi dobre, Boże, pełne światła, drogi proste, ale mogą być także drogi złe, ciemne, kierujące na bezdroża, drogi kręte. My mamy prostować drogę Panu, jak dziś wzywa Jan Chrzciciel, aby Bóg dotarł szybko. Bo prostymi drogami idzie się szybciej, bezpieczniej, a krętymi można pobłądzić. Przed Bogiem dziś w tej liturgii poszukajmy w sercu odpowiedzi, czy mój sposób myślenia i działania to droga prosta, czy to droga kręta. Kiedy gubię drogę wyznaczoną przez Boga w Bożych przykazaniach, jeśli widzę, że zboczyłem z prostej drogi, jeśli widzę, że może w czymś pobłądziłem, to Bóg w tym Adwencie zaprasza nas, aby wrócić na Boże drogi, na proste drogi Bożych przykazań i Bóg daje łaskę, by pomóc człowiekowi w tym prostowaniu Bożych dróg, nawet jeśli wydaje się to trudne. Droga do Świnoujścia ze Szczecina, a szczególnie teraz od Wolina do Świnoujścia jest prostowana, jest przebudowywana w sposób gigantyczny, także wydawało się to przed laty niemożliwe, by ją wyprostować przez Park Woliński, a jednak okazuje się to możliwe. I tak jest w życiu wiary. Nawet jeśli coś wydaje się trudne, z pomocą Bożej łaski można każdą drogę poplątaną wyprostować. Przygotujcie drogę Panu, woła do nas prorok Adwentu Jan Chrzciciel. Prostujcie ścieżki dla Niego, mówi Boże Słowo. Dla Niego, po to, by mógł po tych prostych drogach naszego życia przyjść do naszych serc ze swoją łaską.
Jezus Chrystus w Ewangelii Świętego Jana w rozdziale czternastym wyjaśnia to, o co chodzi, by Bóg mógł przyjść do naszych serc po prostych drogach życia. W ten sposób czytamy: jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, czyli będzie chodzić prostymi drogami, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do Niego i będziemy u Niego przebywać. Życie więc według Bożego Słowa to życie na prostych drogach. I wtedy wypełnia się obietnica Chrystusa, przyjdziemy do Niego i będziemy u Niego przebywać. Czyli Bóg zamieszka w naszych sercach, a tego bardzo pragnie, a my Go zapraszamy i pomagamy Mu, gdy nasze drogi życia są proste, Boże, czyste, pełne światła, które bije z Bożych przykazań. Jednak nie jest to takie proste w codzienności naszego życia. Człowiek zraniony grzechem stoi codziennie, a nawet w każdej chwili przed wyborem drogi. Jaką drogę wybrać? I mamy w tym momencie szukać odpowiedzi w głosie czystego sumienia, gdzie Duch Święty przychodzi nam z pomocą. Przed wyborem zawsze stajemy. Jako ludzie grzeszni i słabi od początku musimy wybierać i w każdej chwili wybierać, którą drogę wybiorę, krętą, poplątaną, ciemną, czy wybiorę drogą prostą, pełną światła, drogę Bożą. Do takiego wyboru wzywał Bóg od początku naród wybrany w historii jego zbawienia. Czytamy w Księdze Powtórzonego Prawa, rozdział trzydziesty, gdzie Bóg mówi tak: kładę dziś przed Tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Ja dziś nakazuję Ci miłować Pana, Boga Twego, i chodzić Jego drogami, pełniąc Jego polecenia, prawa i nakazy, abyś żył. Jeśli jednak swe serce odwrócisz, nie usłuchasz, zbłądzisz i będziesz oddawał pokłon obcym bogom, służąc im, na pewno zginiecie.
Kładę dziś przed wami życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierajcie więc życie, abyście żyli wy i wasze potomstwo, miłując Pana Boga swego, słuchając Jego głosu, lgnąc do Niego, bo tu jest twoje życie. Widzisz więc, jak Bóg od początku ludziom wiary przedstawiał dwie możliwości, dwie drogi, drogę do życia i drogę do śmierci, a człowiek był zaproszony do tego, by wybierać każdego dnia. I my stajemy przed takim wyborem. Jezus Chrystus także w Ewangelii przedstawił ten wybór słowami, że stromna, czyli łatwa jest droga prowadząca do zguby, a wąska droga prowadzi do życia. My, siostry i bracia, mamy serca osłabione przez grzech pierworodny i grzechy własne. Dlatego tak trudno jest wybrać, rozeznać, odszukać dobrą Bożą drogę, by nią iść. Boże Słowo mówi tak: słuchaj, synu mój, i bądź mądry, skieruj swoje serce na prostą drogę. Bóg mówi, skieruj swoje serce, bo jeśli skierujesz najpierw swoje serce na prostą Bożą drogę, to i potem takie będą twoje myśli, twoje uczucia, twoje wybory i twoje postępowanie. Trzeba więc najpierw skłonić serce ku Bogu, aby pragnąć Boga, za Nim tęsknić i iść Jego drogami. My mamy umysły nieco zaćmione grzechem, dlatego wybieranie krętych dróg jest, siostry i bracia, nam wygodniejsze, łatwiejsze, zamiast Bożych prostych dróg. I co zrobić? Boże Słowo przypomina nam i radzi, by stale pamiętać o Bożej obecności i prosić Boga o pomoc w rozeznawaniu dróg Bożych w pracy, w rodzinie, w szkole. Prosić Boga o pomoc w rozeznaniu także w myślach, w słowach i w całym postępowaniu. W Księdze Przysłów czytamy, Bóg mówi tak: pamiętaj o Bogu na wszystkich swoich drogach. I bardzo często tak się dzieje, że gdy zapominamy to zaczynamy błądzić i wchodzimy na bezdroża, na kręte drogi grzechu. Bóg tego nie chce i uczy nas w Psalmie dwudziestym piątym, co mamy zrobić, jak się modlić, by rozeznawać Boże drogi życia. Dawid modli się tymi słowami: pokaż mi drogi Twoje, Panie, naucz mnie Twoich ścieżek. Próbuj tak się modlić, gdy zaczynasz dzień, aby wybierać dobrze, aby wybierać Boże drogi, aby je odszukiwać i po nich kroczyć. Pokaż mi drogi Twoje, Panie, naucz mnie Twoich ścieżek. A jeśli nie wiesz, co wybrać, jeśli drogę może zgubiłeś, jeśli się ona poplątała, pokrzywiła, nigdy nie trać nadziei, bo Bóg ma moc łaską swoją wyprostować każdą drogę, oświecić serca nasze, sumienia, umysły i wskazać nam, jaką drogą iść. My jednak mamy zawsze się modlić. Jak uczy Psalm trzydziesty drugi, pouczę Cię, nauczę drogi, którą masz iść. Chrześcijanin więc jest człowiekiem rozeznawania drogi życia. Ma wciąż pytać się Boga w modlitwie, co zrobić, jak myśleć, którą drogę wybrać. Nawet jeśli na drodze wiary, a są takie sytuacje, gdy stajemy się jakby niewidomi, że nie wiemy, gdzie iść. Tak często jest. To jest doświadczenie ludzi wierzących, głęboko wierzących, którzy stają w pewnego rodzaju ciemności i nie wiedzą, którą drogą iść. W takich momentach także mamy wołać do Pana i prosić o światło, o radę, o rozeznanie i wypełni się obietnica proroka Izajasza. Niewidomi pójdą po nieznanej drodze, poprowadzę ich ścieżkami, których nie znają. Módlmy się więc w tej liturgii, siostry i bracia, by poznać Boże drogi, by nasze drogi życia prostować, jeśli są kręte, by wracać z bezdroży na drogi proste, aby na nich kroczyć i pytać się Pana: pokaż mi drogę, wskaż mi drogę, bo tylko Boża droga jest drogą szczęśliwą, pełną miłości i pokoju, który przecież tak bardzo pragniemy.
Człowiek wciąż powinien się pytać i szukać tych dróg, aby nie zbłądzić, idąc po swojemu. Mamy więc rezygnować ze złych myśli, a wybierać Boże myśli. Rezygnować ze złych dróg, a szukać i wybierać Boże drogi. Jak pouczył prorok Izajasz, bo myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami. Bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad waszymi drogami i myśli moje nad myślami waszymi. Amen.